Cześć, ludziska. Teraz chciałem coś powiedzieć jedną rzecz, bo prosiła mnie moja kobieta o to, żebym coś powiedział w stosunku do niej. Okej, powiem. Agnieszka, jak my się kurwa nie pogodzimy, nie dostosujemy do siebie, to będzie syf kompletny i cała miazga z nami, nie? Ja ci od razu powiem, jestem sukin synem skurwielem. Wiesz, to wiedziałeś o tym od 5 lat. 5 lat, 6 prawie już jesteśmy ze sobą, nie? Co ja mam zrobić, kurwa? Łeb sobie strzelić? Wiesz, jaki jestem. Jestem sukinsynem, Agnieszka, naprawdę. A ty zawsze mówisz jedne słowa. Tak cię kocham, Grzesiek, że pomimo wszystko ci wszystko wybaczam. Dla mnie to jest skurwysyński ból. I wiecie co? Wy wszyscy, słuchajcie. Czasami się zastanawiać, dlaczego noszę okulary. Dlatego noszę okulary, że lubię. Nie? Nie. To nie jest, że lubię. Ukrywam swoje uczucia. Nie mogę okazywać swoich uczuć. Agnieszka, do wszystkich swoich subskrybentów mówię. Kocham cię, ale nie wiem, co zrobić. No. Fajnie. Chłopaki, sorry, przepraszam, że za głupi film. To jest taka wstawka w stosunku do mojej kobiety, z którą mam dziecko, przepiękną córeczkę, Nikolę. Ona już ma 2 latka i 3 miesiące. Jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Ludziska, sorry, to był taki wpierdol osobisty. No. Mam nadzieję, że nie będzie hejterów na tym filmiku. A zresztą, jak będą, no to okej. <laughs> Nie chciałem nic powiedzieć. Cześć.